Today you boys will be involved in such activities as war games, ambush techniques.
Kilka dni temu powiedziałem koledze, będę oglądał film Jojo Rabbit. On, a co to jest? Ja mówię, to jest o chłopaku, który chce wstąpić do Hitlerjugend, a jego idolem oczywiście jest Adolf Hitler. Do tego ma wymyślanego, wymyślonego przyjaciela, którym właśnie Adolf Hitler jest. On mówi, ja cię kręcę stary, czy ty nie możesz oglądać normalnych filmów? Tutaj coś o Chrystusie, teraz o Hitlerze. Ale ten film ze wszechmiar jest jak najbardziej normalny. Bo jak dla mnie ląduje na tej samej półce, co na przykład rzeczony nie tak dawno Życie jest piękne Roberta Benigniego. Fabuła jest bardzo prosta. Druga wojna światowa, dokładnie główny bohater, czyli Jojo. Nie będę wam mówił czemu Rabbit, o tym się dowiecie oglądając y, film. Chce być w Hitlerjugend. Tak, ale jest oczywiście mały, chyrlawy, no i ma swojego wymyślonego przyjaciela, czyli Adolfa Hitlera. Adolf, który jest tak komiczny, tak specjalnie, celowo przerysowany, że to jest po prostu coś pięknego. Ale po kolei. Fabuła mnie ujęła. Naprawdę. Film napisany był w dwa tysiące dziewiątym, około dwa tysiące dwunastego roku i leżał, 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 dopóki y, reżyser nie stał się sławny, no chociażby ostatni, ostatnio reżyserował y, ostatniego Thora, Thor Ragnarok, więc potem już mógł. I ten bardziej, że on właśnie, właśnie wciela się w rolę Hitlera. I powiem wam szczerze, robi to świetnie. I zapyta-, zapytany, czemu postanowiłeś wcielić się w rolę Hitlera? Przecież ty jesteś w połowie Żydem. On mówi, a jak lepiej nabić się, nabijać się z faceta, jak po prostu wziąć i wystąpić i przerysować go do granic niemożliwości. Więc fabularnie film bardzo mi się podobał. Relacja, jaką mamy pomiędzy Jojo i jego matką, fajna, naprawdę fajna rola Scarlett Johansson. Oraz pomiędzy Jojo a tą Żydówką, spokojnie, nic wam nie palę, to wiecie ze zwiastunów. To przejście jego z bycia mega zapatrzonym nazistą, tylko klapki na oczach i Adolf, Adolf, swastyka, w ogóle wszystko Adolf, do stania się człowiekiem, pełnowartościowym człowiekiem, który docenia życie, docenia innych, który, kiedy mu mówią, że Żydzi mają skrzydła, zjadają głowy, urywają, wypijają krew i tak dalej, nagle patrzy i mówi, ty zaraz, ale to jest przecież bójda, no to jak, jak to może być bójda? Przecież to nam dopiero co mówili, to jest, ale to jest naziści, to tak nie może być. Więc to jest bardzo ukazane i to mi się świetnie podoba. Sceny no po prostu poprowadzone są koncertowo.
Jest taka jedna scena, według mnie rewelacyjna, ale zarazem bardzo smutna. To jest scena z motylkiem. Nie powiem Wam nic więcej, będziecie oglądali, będziecie wiedzieli. Świetna. Naprawdę zarówno pod względem wizualnym, jak i pod względem dramaturgicznym scena jest po prostu super świetna, rewelacyjna, smutna, do, do żywego naprawdę przejmująca, ale bardzo dobrze poprowadzona i mająca duży, ogromny wpływ na to, co dzieje się z bohaterem, na to, jakie są tego następstwa. Tak więc warto na nią zwrócić uwagę.
Tense.
What am I going to do?
No idea.
Got it! I will negotiate.
You've got to burn down the house and blame Winston Churchill. Or negotiate.
Aktorstwo to jest coś, co naprawdę zaskoczyło mnie, bo o ile może nie, nie spodziewałem się wiele po tym chłopczyku, dał radę, naprawdę dał radę, ale to jak zaskoczył mnie mistrz drugiego planu, jak dla mnie, czyli Sam Rockwell. On gra tutaj oczywiście nazistę, który był na froncie, jest kontuzjowany i okazało się, że musi uczyć właśnie gówniarzy z Hitlerjugend, ale tak jak on to pokazuje, cały film, jak już mówiłem wcześniej, jest przerysowany na maksa. To nie jest to, że jeden sobie wymyślił, nie, taki był pomysł, takie było założenie reżysera i chwała mu za to, czapki z głów, bo jest świetnie. Ale ten nazista, on jest, no on jest powiedzmy gdzieś tam dobry, bo on jest człowiekiem, ale no niestety jest wojna i trzeba po prostu wziąć karabin i trzeba robić to, co chcą od niego władze. Pewnie w życiu prywatnym, gdyby nie było wojny, byłby nauczycielem, byłby ogrodnikiem, byłby piekarzem, nieważne. Na pewno byłby w tym dobry. Ale tutaj, jak on to pokazuje, te jego skłonności, te jego przerysowanie, to jego, jego debilizm, ten, nie wiem jak to bardziej nazwać, jest tak świetnie zrobiony. Tym bardziej, że no, rola do końca, zobaczycie, nie będę wam mówił, jego rola jest jak dla mnie kluczowa w tym filmie dla Jojo Rabbit, dla głównego bohatera.
I was your age, I had an imaginary friend. Got me in so much trouble.
Kids, it's time to burn some books.
Scena, która mnie bardzo ujęła, jest kiedy do domu Jojo przychodzi Gestapo. Wiecie, rutynowa kontrola i w ogóle. I wpadają tam chyba pięciu czy sześciu gestapowców i każdy mówi Heil Hitler, Heil Hitler, Heil Hitler. Czytają właśnie trzydzieści jeden razy w ciągu kilku minut wymieniają Heil Hitler. Do żywego, jeżeli pamiętacie taką komedię z lat osiemdziesiątych, Szpiedzy tacy jak my, z Chevy Chase'em oraz Danem Aykroydem, kiedy wchodzą do, do, do namiotu i tam jest doktor, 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 doktor. Bardzo mi się to podobało i jest rewelacyjnie, bo reżyserowi chodziło o to, żeby po prostu pokazać, jak absurdy Gestapo chciałem powiedzieć, były absurdalne, ale to jest mało maślane, były doprowadzone aż do granic przegięcia palnika. Bo w tym momencie się okazało, że to było ważniejsze niż po prostu zwykła logika, no, gdzie wchodzisz, mówisz, mówisz raz, to jest tak jak że wchodzimy i nie mówimy do dwudziestu osób cześć, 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 tylko cześć, no. Jeżeli nam odpowiedzą, to już w ogóle jest zabawnie, ale reżyser wiedział dokładnie, co chciał osiągnąć i osiągnął to, bo widzicie, patrz, cały czas mówię, jest banan, jest banan, jest... To jest po prostu film, no, który musicie obejrzeć.
You okay? Go show! Oh God. Nothing makes
Tylko musicie pamiętać, że to jest film o drugiej wojnie światowej, mimo że tutaj jest śmichy, chichy, ale w tle jest cały czas wojna. Te wydarzenia mają tak wpływ, bo i Jojo Rabbit się zmienia, i jego podejście do wszystkiego, do życia, do, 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 do ludzi, nawet do Adolfa Hitlera, do tego jego wymyślonego przyjaciela, który ciągle się zmienia, inne stroje i w ogóle. I Adolf też się zmienia, czyli to też jest pokazane, jak wewnętrznie Jojo się zmienia, gdyż no skoro jego wymyślony przyjaciel zmienia podejście, to znaczy, że on zmienia podejście, to jest odzwierciedlenie jego. Tutaj mamy jego, który tak naprawdę sam nie wie, co jest grane, bo odkrywa rzeczy, których do tej pory nie znał. Okazuje się, że to, co mu mówili jego idole, Hitler, jego wykładowcy, w tym Hitlerjugend, okazuje się nieprawdą i jakoś trzeba sobie z tym radzić. Jedni sobie radzą z tym, trzymając to w sobie, a on po prostu przez tego swojego Adolfa, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Więc to jest film o poważnej tematyce, ale na wesoło, bo takie filmy również można robić. Wspomniano oczywiście Roberto Benigni i jego Życie jest piękne w obozie koncentracyjnym. Jakiś czas temu był chłopczyk w pasiastej piżamie, też o, przyja- o przyjaźni Niemca i Żyda w obozie koncentracyjnym. I muszę przyznać, że jestem zaskoczony, że tego filmu nie bojkotuje nikt. Bo tutaj Adolf Hitler, na wesoło, chłopczyk. No, premiera tak co, co prawda dopiero za, za tydzień. Dzisiaj miały być Psy trzy, ale się okazało, że ni- niestety w Irlandii wchodzi dopiero yy, piątek za tydzień bodajże, więc pewnie za tydzień albo za dwa będzie recenzja. E, ale może będzie, bo wiecie, niedawno było o pierwszym kuszeniu Chrystusa w filmie e, głupkowatym, który zrobił wielką e, aferę, a nie był tego wart. Ten film, tak, ja bym prosił, aby ktoś wziął i zrobił wielką aferę na temat tego filmu, ponieważ ten film nie tyle jest wart, co powinien obejrzeć każdy, gdyż y, fabuła bardzo ciekawa, aktorstwo jest y, na najwyższym poziomie, w większości oczywiście.
I jest pokazana właśnie ta przemiana. I to nie na przykładzie dorosłych, którzy o, rozumieją, co się stało. Nie, dziecko, po prostu dziecko. I to w tym momencie jest uniwersalne, bo humor jest na poziomie uniwersalnym, mimo że jest przegięty czasami do granic niemożliwości, że czasami jest absurdalny. I to nawet Mel Brooks, król, można powiedzieć, król, król humoru absurdalnego, powiedział, że widział Jojo Rabbit i mu się to bardzo spodobało. Jest to film elokwentny, ciekawy, bardzo dobrze zrobiony. Więc może zamiast, pamiętam kiedyś w szkole yy, podstawowej, bodajże chyba tak, szliśmy na listę Schindlera, bo to trzeba było, może na taki film pójdźmy. Niekoniecznie poważny, mimo że w gruncie rzeczy jest to poważny temat, ale jest on zrobiony dobrze, ciekawie, fajnie i co najważniejsze zabawnie, bo tak naprawdę z wszystkiego się można śmiać, tylko trzeba wiedzieć, jak się z tego śmiać, jak do tego podejść, jak ten temat ugryźć i nieważne jest, czy to jest Holokaust, czy to jest cokolwiek innego, można się śmiać, można sobie robić jaja, ale trzeba wiedzieć jak, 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 jak to zrobić umiejętnie, sensownie i tak, żeby ludzi nie urażać. I to trochę właśnie odpowiadam sobie trochę na swoje pytanie, dlaczego nie ma afery przy okazji tego filmu, bo to jest zrobione ze smakiem. Jest to dobrze zrobione, fajnie, fajnie dzisiaj bardzo dużo razy pada, ale tak naprawdę film jest dobry. Ja daję mu osiem na dziesięć i marzę, naprawdę marzę, by za rok, bo jak mówię, premiera jest dopiero, dopiero w dwa tysiące dwudziestym roku, trafił na waszą, naszą listę dziesięciu najlepszych filmów dwa tysiące dwudziestego roku, bo to jest film, który po prostu trzeba obejrzeć. A skoro mowa o liście najlepszych filmów, pamiętajcie, jest konkurs, gdzie wybieracie dziesięć najlepszych oraz dziesięć najgorszych filmów minionego roku. Jak w opisie wejdziecie, tam jest link jeden i link drugi, czyli link na tak i na nie. Filmy najlepsze, najgorsze. Jest po dwadzieścia dziewięć filmów. Głosujecie, macie czas do końca miesiąca, do końca stycznia. I z osób, które zagłosują i zostawią mi komentarz, że tak, zagłosowałem, zagłosowałem, żeby wiedział oczywiście kogo wylosować, a właściwie Maja kogo wylosuje, wybierzemy nagrody. Będą trzy nagrody. Opis oczywiście jest w, pod filmikiem, gdzie ogłaszam konkurs. Tak więc działajcie, oglądajcie, głosujcie, a z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo i widzimy się za tydzień. Cześć!